Ile razy mam wam powiedzieć, żebyście przestali mówić can you repeat, jak kogoś nie słyszeliście albo ich nie zrozumieliście, bo wy nadal to mówicie i to jest niepoprawne. Po pierwsze, nikt tak nie mówi, po drugie, to nie jest gramatyczne i po trzecie, to brzmi źle. To w dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że raz i na zawsze się nauczysz, co powiedzieć, jak kogoś nie zrozumiesz albo ich nie usłyszysz i przestaniesz mówić can you repeat.
Twórcą kanału jest Instytut Lingwistyki. Dołącz do naszych kursów językowych z gwarancją rezultatów. Sprawdź na instytut lingwistyki kropka p l.
Czemu to jest niegramatyczne, żeby powiedzieć can you repeat albo can you repeat please? Bo brakuje, co oni mają repeat. To jak chcesz to poprawić, jest bardzo proste. Zapamiętaj po prostu can you repeat that please? I nie zapomnij, żeby być miły, to mów please. Jeszcze raz, poćwiczymy to. Mów to razem ze mną. Can you repeat that please? Albo can you please repeat that? Jeszcze raz, powtarzaj ze mną. Can you repeat that please? Albo can you please repeat that? Tak to się mówi. Nie ma żadnego can you repeat. To chcę, żebyś zapamiętał can you repeat that. Ale powiem ci, co ja bym powiedział. Osobiście ja bym powiedział can you please say that again? Albo po prostu can you say that again, please? Albo I'm sorry, can you say that again? Albo możesz powiedzieć could you say that again? Nie ma różnicy. Can you say that again? Albo could you say that again? Ja myślę, że to by było bardziej naturalne. Przynajmniej dla mnie. Ja bym powiedział I'm sorry, could you say that again? Albo could you please say that again? Albo could you say that again, please? To chcę, żebyś zapamiętał te dwa opcje. Could you repeat that? Albo could you say that again? Ale też oczywiście mam całą listę innych sposobów, jak możesz kogoś poprosić, żeby oni się powtórzyli. Uważam, że nie musisz ich zapamiętać, po prostu chcę, żebyś zapamiętał can you repeat that? Albo could you say that again? Ale jak już poprawnie mówisz could you repeat that albo could you say that again, to czemu nie? Tych też możesz się nauczyć. Na przykład możesz powiedzieć I'm sorry, what was that? Oh, I'm sorry, what was that? Jak mieszkasz w Anglii albo masz do czynienia z Brytyjczykami, to możesz powiedzieć pardon? Tylko że oni mówią jakoś tak pardon? Ja nie wiem, <laughs> ja nie wiem, jak oni mówią. My byśmy powiedzieli po prostu I'm sorry? Nie, raczej byśmy powiedzieli I'm sorry, what was that? Może excuse me? Tak, tak możesz powiedzieć. Uh, excuse me? Ale to musi być taki ton. Tak, oh, uh, excuse me? Też możesz powiedzieć, oh, I'm sorry, I didn't catch that. I didn't catch that. Albo, I'm sorry, what was that? Niektórzy ludzie mówią, Come again? Ja osobiście chyba nigdy tego nie powiedziałem. Ale to jest oczywiście, jak kogoś po prostu nie usłyszysz. Ale co masz powiedzieć, jak ich słyszałeś, ale tego nie zrozumiałeś? Bo może oni używali jakieś słowo, które ty nie znasz. To wtedy byś po prostu mógł powiedzieć: oh, I'm sorry, I don't understand. To jest proste. I'm sorry, I don't understand. Można powiedzieć: I'm sorry, I don't understand. English is not my first language. Też możesz powiedzieć: what do you mean? To jest coś, co ja często używam, że jak ja kogoś nie rozumiem, albo może nie rozumiem ich intencji, to wtedy mówię: what do you mean? I what do you mean jest coś tak jak, co masz na myślach? Dawniej, zamiast mówić, co masz na myślach, to ja mówiłem, o co ci chodzi? <laughs> Bo ja to tak przetłumaczyłem, what do you mean? Ale potem się dowiedziałem, że nie, o co ci chodzi, to jest tak, nie wiem, że masz pretensje, tak, o co ci chodzi? Ale what do you mean tak nie jest. What do you mean po prostu znaczy tak, ha, tak nie do końca wiem, co chcesz powiedzieć. To, to może wytłumacz mi tak, o co ci chodzi. Albo wytłumacz mi, co masz na myślach. Zależy od sytuacji, ale może byś mógł powiedzieć: could you please give me an example? Czy możesz mi dać przykład? Ale to zależy, o czym tutaj mówimy. Też możesz powiedzieć: I'm not sure I follow. I'm not sure I follow. To tak dosłownie znaczy, nie jestem pewny, czy podążam. Czasami może ktoś coś powie po angielsku i powiesz im: I'm sorry, what was that? Albo could you please say that again? Albo could you please repeat that? I oni powtórzą, ale oni mówią to bardzo szybko i mimo to, że im powiedziałeś: hey, can you say that again? Oni nadal to mówią bardzo szybko. To wtedy co masz powiedzieć? Ja bym powiedział: could you please say that again, but slower? Ja bym im powiedział: I'm sorry, English is not my first language. Can you please slow down? Albo can you please say that slower? Albo po prostu, could you please speak a bit more slowly? I wtedy oni będą wiedzieć, że tak, o, okej, on nie jest stąd. Można nawet powiedzieć: oh, I don't live in the U S. I'm just a tourist. English is not my first language. Could you please say that again, but slower? I teraz wiesz, co powiedzieć zamiast can you repeat? To daj znać w komentarzach, których z tych opcji tobie ci się najbardziej podoba. I tak jak mówiłam, wejdź na naszą stronę instytut lingwistyki kropka p l. Dużo czasu nie zostało. Tylko masz do niedzieli, żeby oszczędzić dwadzieścia pięć procent. Wiem, że chcesz poprawić swój angielski, to nie czekaj. Wejdź na naszą stronę, zapisz się teraz i widzimy się niedługo. Na razie. Cześć.